Cześć, dzień dobry. Dzisiejsze czytanie dla Ciebie. Na co masz dzisiaj szczególną zwrócić uwagę? Trzy karty i Twój wybór. Którą kartę wybierasz? Pierwszą, drugą czy trzecią? Napisz swój wybór w komentarzu. Tradycyjnie zapisz film, aby go nie zgubić. Obserwuj profil, jeśli jeszcze tego nie robisz. Jeśli masz potrzebę konsultacji indywidualnej, zapraszam Cię do kontaktu. A zatem, którą? Ja dwójkę, a Ty? Karta numer jeden, karta dziewiątki mieczy. Dzisiaj zwróć uwagę na swoje sny. One mogą chcieć Ci dużo przekazać, ale zwróć uwagę na to, żeby nie ukotwiczać się w negatywach. Masz zamknąć coś, co się już długo za Tobą ciągnie. Karta numer dwa, karta Giermka Buław, karta, która mówi o tym, wykorzystuj szanse, możliwości. Ale zacznij spisywać to, co przyjdzie Ci do głowy, a Twoje pomysły. Zatem to jest czas kreatywny dla Ciebie. No i karta numer trzy, mamy tutaj kartę Trójki Mieczy, karta, która mówi o tym, pamiętaj, żeby funkcjonować w zgodzie ze swoimi potrzebami, a nie cudzymi oczekiwaniami. Dzisiaj też może ktoś próbować Cię wciągnąć w swoje dramaty. Czy tego potrzebujesz do swojego szczęścia? Życzę Wam pięknego dnia.